Cześć, a w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie dokładny research na temat popularnego w ostatnim czasie smartfonu POCO M4 Pro. A przede wszystkim poruszymy sobie najważniejsze aspekty związane m.in. z ceną, danymi technicznymi, funkcjami i innymi kwestiami, o których na pewno warto wiedzieć przed zakupem. Jeżeli zatem chodzi Ci po głowie kupno smartfonu POCO M4 Pro, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, aby zwyczajnie dowiedzieć się więcej szczegółowych informacji na jego temat. Zanim przejdziemy do szczegółów, standardowo zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze nie masz okazji tego robić. Koniecznie zostaw również polubienie pod filmem, zwłaszcza jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, no to jeszcze taka informacja, mianowicie link do omawianego produktu znajdziesz w opisie tego filmu, to tak gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jego temat. No dobra, no to skoro wstęp mamy już za sobą, no to możemy spokojnie przejść do szczegółów na temat smartfonu POCO M4 Pro. No i tutaj myślę, że warto rozpocząć od kwestii związanych z ceną, ponieważ zwyczajnie smartfon ten należy do dość tanich smartfonów. No bo jak pewnie wiecie, na rynku znajdziemy grupy smartfonów, które kosztują chociażby nawet po 6000 zł, natomiast w tym konkretnym przypadku cena wynosi około 1400 zł, a zatem w internecie za taką cenę tak naprawdę jesteście w stanie zamówić POCO M4 Pro. No i teraz może pokrótce omówmy sobie kwestie techniczne. To, od czego warto zacząć, no to myślę, że będzie to wybór, jeżeli chodzi właśnie o kwestie kolorystyczne. No i jeżeli chodzi właśnie o tego smartfona, no to możecie go sobie znaleźć w kolorze niebieskim, żółtym czy czarnym. A zatem bardzo fajna informacja dla osób, które zwracają dość sporą uwagę właśnie na kwestie kolorystyczne i kwestie związane z wyglądem. Co do bardziej szczegółowych danych technicznych, no na pewno warto wiedzieć o tym, że ekran tego smartfonu ma 6,43 cala, czyli myślę, że dość standardowa wielkość ekranu, jeżeli chodzi właśnie o obecnie produkowane smartfony. Jeżeli chodzi o rozdzielczość samego ekranu, no to ma ona 2400 na 1080 pikseli, no i sam wyświetlacz jest wykonany w technologii AMOLED, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o kwestie związane z ekranem i wyświetlaczem. Co do samego procesora, no to tutaj warto wskazać, że jest to procesor, który ma nazwę MediaTek Helio G96 i który ma aż 8 rdzeni, którego częstotliwość wynosi 2,05 GHz. No i sam procesor generalnie zbiera dość przyzwoite opinie w internecie, a zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten element. Co do spraw związanych generalnie z pojemnością, no to mamy tutaj kilka ważnych informacji, a mianowicie jeżeli chodzi o pojemność wbudowanej pamięci, no to ma ona 256 GB. Co do pojemności pamięci RAM, no to jest to 8 GB. No i jeżeli chodzi o pojemność akumulatora, no to będzie to 5000 mAh, A zatem tak to wszystko mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie. Z ciekawostek na pewno warto wymienić sprawy związane ze sposobem komunikacji. No i tutaj generalnie znajdziecie takie technologie, czy też wykorzystanie takich technologii jak NFC, Wi-Fi czy Bluetooth. Jeżeli planujesz zakup tego smartfonu, no to musisz też wiedzieć o tym, że transmisja danych odbywa się przy pomocy 4G. Nie wspomniałem też o grafice, jeżeli chodzi właśnie o układ graficzny w smartfonie, no to jest to Mali G57, a zatem wszystko to jak najbardziej bardzo interesująco się zapowiada. Z ciekawostek warto wskazać również interesujące funkcjonalności, w które wyposażony został smartfon. No i tutaj przede wszystkim można wymienić takie funkcje jak rozpoznawanie twarzy czy szybkie ładowanie. Oczywiście przy pomocy smartfonu powinniście móc korzystać również ze standardowych funkcji takich jak m.in. kalendarz, kalkulator, budzik czy na przykład zegar. Bardzo fajnie też, że smartfon został wyposażony w funkcję dual SIM, a zatem wszystko to zapowiada się bardzo ciekawie. Przy tej okazji warto powiedzieć również co nieco na temat aparatów. Jeżeli chodzi o aparat tylny, no to ma on odpowiednio 64, 8 i 2 megapiksele, natomiast aparat przedni ma 16 megapikseli. Zarówno w aparacie tylnym, jak i aparacie przednim znajdziecie wiele różnych ciekawych funkcji. Myślę, że tutaj nie ma sensu wszystkich funkcjonalności wymieniać, ale dla przykładu na przykład w aparacie tylnym znajdziecie tryb HDR, natomiast na przykład w aparacie przednim znajdziecie m.in. panoramę selfie. Warto sobie też właśnie poczytać co nieco o szczegółach tych funkcjonalności, jak i również o innych funkcjonalnościach, które znajdziecie w aparatach. Zapewne może okazać się to bardzo interesujące. Co do typów złącza, z którego korzysta smartfon, no to jest to USB typ C. Można korzystać również z wyjścia słuchawkowego 3,5 mm. No i co po niektóre osoby może również zainteresować kwestia danych fizycznych. Jeżeli chodzi o wagę chociażby tego telefonu, no to waży on zaledwie 179,5 grama. No i tak to się wszystko mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te najważniejsze informacje na temat smartfonu POCO M4 Pro. Czy warto zatem zdecydować się na zakup tego telefonu? Na to pytanie będziesz już musiał sobie odpowiedzieć sam, najlepiej w oparciu o swój własny research, a to z tego względu, że ja osobiście nie znam Twojego budżetu i oczekiwań względem danego smartfonu. A tymczasem to było na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.